Siemanko, widzowie, ja jestem <laughs> Falios. No bo zmieniłem sobie nick ogółem i zagramy sobie dzisiaj B, i właśnie co ja zrobiłem? Otworzę normalnie, gram se, co nie, gram sobie. Gram sobie normalnie, czy wy to rozumiecie? Miałem Big Boxa, otwieram, patrzcie, 33 monety, to już coś oznaczało, patrzcie, <gasps> jedynka się świeci, jest coś, i to jest nowy brawler. Co nie, no i mi właśnie Bea dropła, a ja na razie nie będę ulepszał postaci do 7 levela, wiecie czemu? Tylko dlatego, że 7 level to dropią mi gadżety cały czas. Same gadżety do... O lol, widzieli? Jak to idealnie! Jak idealnie, że go znes... A! Ja nie mogę, jakby to nas raz chyba walło, to byśmy już, nie wiem, przegrali. No wypatrzcie, jak ta gierka będzie łatwo. 3 zadymiarze zostało. Ja nie mogę. Czemu nikt nie zbiera tych skrzynek? Ja specjalnie na nie nie szłem. No nie, zostaw mnie, ziom. Zostaw mnie! Dobra, my idziemy na te parki. Mamy wielkie starcie. Musimy się tu przyszykować troszeczkę, żebyśmy byli bardziej pros. No i fajnie. Będą miniaturki do odcinków. W sensie, że no wiecie, obrazki. Sami zobaczycie. O, siema Daryl. Siema, no. Ale to jest moje, sorka, ale to jest moje. Dobra. No i popatrzcie, ta postać Bea to dla mnie jest po prostu najlepsza postać w Brawl Stars. To jest po prostu za łatwe nią grać. Ej, robimy, może zróbmy jakiś challenge? Czekajcie, 150 pucharków nie wychodząc z gry na Bea. Albo nie. Nie, nie i nie. Po prostu zagram sobie nią dwie gierki, a resztę, nie wiem, pokażę wam coś, jeśli coś superanckiego. No nie, no jak nią się... Ja jedyne, czego nie znoszę w Bea, to rozwalać Power Cube'y. To jest jedyna rzecz, jakiej w niej nie znoszę robić.
Chociaż lubię się z nią bić, lubię się z kimś bić, jak gram Bea, bo ona ma ten mega, wiecie, atak, czy jak to nazwać. I ktoś tu chyba jest. Nie, no nie wiem. Nie, no nie wiem. Mniej, teraz trochę mniej nagrywam odcinki, za co was serdecznie przepraszam. Dobra, niszczymy te parki, bo zaś ich nikt nie zebrał. Ja nie wierzę. Co się stało? Czy wy to... Jak ten Colt mnie pojechał? Aj, nie ma skrzyneczki. Dobra, dałem wam jeszcze jedną gierę. To po prostu taki krótki, nie wiem, odcineczek, gdzie wam pokazuję Bea i Max, bo Max też to jest nowa postać, taka w grudniu, pokażę wam po prostu, ale chciałem dropnąć, wiecie kogo ja myślałem, że to jest na początku, myślałem, że to jest legenda, ale oczywiście znając moje nieszczęście, to była Bea. No nie wiem, kto po prostu sobie zostawia tak skrzyneczki, nie wiem. Rozwalił sobie skrzyneczki i je sobie zostawia. Ej, napiszcie mi, czy podoba wam się ten skin Biedronka Bea, czy wolicie zwyczajną, bo mi się chyba bardziej podoba ta zwykła. Jak tą Biedronkę, a ja kiedyś miałem taką akcję na Bea, mogę wam... Ja nie mogę. Mogę wam powiedzieć, że ja nie wiem. Jejku! Że byłem tym. Byłem Bea, miałem 24 HP i mnie gonił Bull z soczkiem, co nie? I go zabiłem. I ja pamiętam, co ja grałem wtedy z kolegą. Boom, boom i boom. O lol, ten jazzowy piesek, czy jak to nazwać, wieżyczka mnie prawie zabiła. Jak ja powiem piesek na to coś, to wszyscy mówią, czemu ty na to mówisz piesek, a nie wieżyczka? Ja nie mogę. Jejku, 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 jejku. Ej, ja i znowu myślałem, że ja zginę, a to była taka prosta giera, co nie? Okej. W skrzyneczce nic nie było, więc zagrajmy sobie jeszcze gierę Max. Siema Maksymilian.
I wpadajcie na mój poprzedni odcinek, gdzie wbiłem 11 tysięcy puszek. Jest on mega kozacki. Sami zobaczycie, co ja na nim dropłem. Sami, kurde, idź pro. Pro! Mógłbyś stąd pójść? Proszę cię, mógłbyś stąd pójść i mnie zostawić w spokoju? O, dziękuję, że zginąłeś. O. Bad guy! Bad guy! Czemu ten Spike się nazywał Bad Guy? Ja nie mogę, to chyba z tej piosenki dziwnej. Ona jest straszna. Aż mi się przypomniała teraz ta piosenka przez tego. Ej, popatrzcie, jak ten Colt dziwnie strzela, co nie? Kurde, co ja robię? <laughs> Patrzyłem się na tą szelkę. Ja nie mogę. Cały czas ja nie mogę. Jejku! O, o! Nie, tylko nie rób tego, pan. Proszę. Wbiłem po prostu 11 tysięcy pucharków i stało się coś niesamowitego. Sami zobaczycie, co mi dropło z tego megaboxa. Wpadajcie do mojego super klubu. <laughs> A my widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale i elo!